Wiem, że miałeś ochotę na Eurowizję, ale finalnie na nią nie jedziesz, w tym roku przynajmniej.
Tak.
Jedzie za to Luna i jestem ciekawa, co sądzisz o jej twórczości.
Nie znam jej twórczości szczególnie.
Nie zapoznałeś się?
Nie. Znaczy słyszałem piosenkę, e, którą śpiewa i, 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 i życzę jak największego, naj, najdłuższego, najpiękniejszego lotu. Fajnie, że jedzie, fajnie, że spełnia marzenia.
Okej. Ale myślisz, że zajdziemy wyżej niż w ubiegłym roku z piosenką Blanki?
Nie, nie, nie wiem, nie, wyrok, nie wyrokuję tutaj, nie słyszałem innych, e, e, innych reprezentantów, więc nie, nie, nie wypowiem się, nie mam zdania.
A co cię skłoniło w ogóle, żeby się zgłosić do tego konkursu?
A chyba to, że pół świata będzie słyszało to, co masz do przekazania i to, co chcesz przekazać. I, em, i to mi się podoba. Podoba mi się ta szerokość publiczności, możliwość pokazania swojego kraju z jakiegoś takiego szczerego i, e, i wartość, wartościowego dla ciebie, em, wartościowej strony.
Jeżeli chodzi o przyszłe edycje, to nie poddasz się, będziemy też widzieli twoje zgłoszenie do tego konkursu.
Jeżeli będzie to mnie, e, jeżeli to będzie mnie puszowało, żeby wydawać jeszcze piosenkę za piosenką, żeby to, ta, to tak, myślę, że fajnie byłoby kiedyś pojechać na Eurowizję.
Ja też przy okazji tematów eurowizyjnych napotkałam się na twoją wypowiedź dotyczącą Edyty Górniak, że ty jesteś jej fanem.
Ym, bardzo jestem dużym fanem jej wykonania z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. E, świetna piosenka, świetna, świetne wykonanie, przepiękna Edyta, więc mm, tego jednego wykonania jestem szczerze olbrzymim oddanym fanem.